George rzadko widywał pana w żółtym kapeluszu w takim stanie. Zwykle był spokojny, opanowany i nosił żółty kapelusz.
O, już idzie. Dzień dobry.
Dzień dobry, zapraszam. Pański garnitur.
A, słowo daję, że warto było na niego zaczekać trzy długie dni. Jednak wolę go nieść sam.
Jak to nie włoży go pan?
Nie, włożę go dopiero dzisiaj wieczorem, na uroczyste otwarcie nowego planetarium. O. Ha, dzięki. Lepiej chodźmy do domu, póki mój kapelusz jest jeszcze czysty. O, o, o! Oj. Ha, ha, ha. O, ha, ha, ha. Rety, co za maraton. No dobrze, George. Kiedy wrócę, pójdziemy prosto do planetarium, więc się wykąp. Będą nam robić zdjęcia. Chcę, żebyś był czyściutki i puchaty.
George szedł się wykąpać, jak mu kazano. Kapelusz był bardzo ładny. Jak tu go nie przymierzyć? George chciał się pokazać gołębiowi. To tylko sekunda. Kapelusz leciał w stronę parku, lecz nagle zniknął.
Z powrotem na wieszaku i wciąż był jak nowy. Prawie. George usunął gałązkę z taką precyzją, jakby był chirurgiem przeprowadzającym operację. Dobrze, została tylko ta wystająca nitka. Drobnostka. Może gdyby pociągnął mocniej. Może trzeba ją odciąć. George zapomniał, że poprzednio użył nożyczek do przecięcia kanapki z dżemem truskawkowym. To tylko mała plamka. Na pewno da się usunąć. Ta szczotka służyła do czyszczenia kuchenki na wysoki połysk. Kuchenka jest brudniejsza niż kapelusz. Trochę za mocno szorował.